Prawie.
Prawie.
Prawie to ty mnie w twarz trafiłeś.
Miało być w kamerę.
Prawie było, ale miał być kamerę.
Miało być w kamerę, ale dostałem w ucho.
Miało być w kamerę, no i może to lepiej.
Przepraszam, nie chciałem. Dojdź, pomasuję tutaj, dojdź.
No już, już,
Proszę.
Tego nie musisz płacić, a za kamerę
już, już.
To był taki pretekst, żeby mógł cię dotknąć, nie?
trzeba płacić.
Dobra, w każdym razie, co robimy z Karłem? On się w ogóle nie odzywa przez cały dzień.
Ale słuchaj, ja nie jestem jego kolegą. Słuchaj, to nie jest mój znajomy, żebym ja się nad nim tutaj jakoś bardziej specjalnie produkował.
Ale on się wydaje taki w porządku w sumie, no nie wiem, wydaje się w porządku, no okej.
No, on się wydaje taki w porządku, dla ciebie każdy jest w porządku.
Nie, ale okej, kombinował, ja rozumiem to, że kombinował, wydaje się w porządku teraz, tylko że jest taki przygnębiony cały czas.
Dobra, poczekajcie, przywitam się z widzami. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, no i mamy pewien malutki problem, bo Karzeł w ogóle do nas się nie odzywa praktycznie od wczoraj. Wzięliśmy go do składu. Nie do końca go wzięliśmy, no ale po prostu się na nim zlitowaliśmy. No ale musimy coś zrobić, tak? Bo w ogóle z nami nie chce przeprowadzać żadnej rozmowy. No jest dziwny, po prostu jest dziwny, może to pogoda za oknem, bo naprawdę przez ostatni czas no jest depresja, wirusy, srusy, strajki, nie strajki. No jest ogólnie słabo na świecie.
Może jest przestraszony, ale co, chcesz się starać o jego względy? Ja nie rozumiem. Jak nie chce z nami rozmawiać, to niech nie rozmawia. Nie muszę z nim rozmawiać.
Dobra, w dzisiejszym odcinku po prostu postaramy się zadowolić Karzełka, więc jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału. Pamiętajcie, że niewiele, naprawdę niewiele zostało do miliona subskrypcji, więc ty możesz nam w tym pomóc i zostawić tego suba. No zostaw. Także zapraszamy Państwa do oglądania. Co jest, Karzełku? Co się stało?
Nic, nieważne.
Nie wiem, jesteś w chyba bardzo słabej sytuacji depresyjno-psychiczno, jakiejś izolacyjno.
Co?
Rozpoznawczej.
Czemu w ogóle z nami nie chcesz rozmawiać?
To jest depresja?
Siedzę sobie ze świnką.
No ale z nami może byś spędził trochę czasu, może na miasto wyskoczymy, coś porobimy.
Masz jakąś depresję czy coś?
Nie.
No w ogóle z nami nie rozmawiasz, stary.
Co cię tak przebiło? Przybiło cię jak gwóźdź do trumny.
Nie.
Nie? No ale przecież widzimy, że chyba coś jest.
Wiolka, co tak się uśmiechasz? Ty coś wiesz.
Ja?
No a kto?
Coś wiesz, dobra.
Że masz ochotę jakoś ten dzień coś zrobić ogólnie dzisiaj?
Chodź pogadamy, ty coś wiesz, bo się uśmiechasz. Chodź. Ach, mów o co chodzi.
Nie patrzcie tak na mnie. No ja nie wiem, czy ja mogę, mi tak głupio.
No mów o co chodzi, on się w ogóle do nas nie odzywa, to tak nie będzie. No w sensie, jeżeli chce być w składzie, no to musi się po prostu z nami komunikować w jakikolwiek sposób. A to, że on w ogóle nic do nas nie gada, w sensie, no odpowiada, ale mówi cały czas, nic się nie stało, nic się nie stało, nic się nie stało. No i co?
A ładne mam włoski?
Prześliczne, Wioluś, prześliczne.
Dziękuję. No dobra, to teraz ci powiem, jak tak ładnie powiedzieć. No bo on potrzebuje... No wiesz, czego ogólnie każdy chłopak potrzebuje i bez niego...
Nie wiem, szybkich fur?
Nie. Takiego...
Kasy?
Nie. No domyśl się!
No nie wiem.
No czego każdy chłopak potrzebuje, każda dziewczyna? Czasem.
Każdy chłopak i każda dziewczyna.
<clears throat> Nie, nie rób ze mnie idiotki.
No nie wiem, jedzenia.
No, potrzebuję bliskości z drugą osobą.
A.
Miałam tam, umówił się z jakąś dziewczyną.
Karzełek.
Tak, ale jak ona zobaczyła go, to podobno uciekła. I mu jest teraz smutno.
No nie dziwię się wcale, no on z karłem.
No tak, no ale ona wiedziała, że on jest karłem, a Takie coś.
Aha, a to...
Ja nie,
Ja nie rozumiem, jak to funkcjonuje w czymś takim, ale no okej. No ale to ja ci w tym nie pomogę, Wiolka, jemu też w tym nie pomogę, on musi się ogarnąć. On musi się po prostu ogarnąć.
znaczy, ja ogólnie wpadłam na mały pomysł, coś tam już szukałam, tak, żeby dziewczynę mu załatwić.
Że co? To jest nierealne, to jest nierealne. To jest nierealne do zrealizowania.
Dlaczego?
Dziewczyna dla Karła. Ty słyszysz sama siebie?
Tak, ale znaczy, no ja wiem, że to jest takie nierealne, więc będzie potrzebny twój many, many. <laughs> No bo to kurde, no za kasę to każda zrobi, tak? Ale on nie musi o tym wiedzieć. No zróbmy mu coś miłego.
Że co? Za pieniądze chcesz mu brać dziewczynę?
Nie taką, po prostu jakiejś normalnej dziewczynie zapłacić za to. To po prostu przyjąć ją do pracy, żeby umiliła Karłowi dzień.
Mhm. Mhm.
Tak, żeby był miły i mu się wtedy poprawi humor.
Mhm. No, także Wiolka wpadła na pomysł, chciała was poinformować, chciałem, żebyście byli tutaj wszyscy razem, żeby załatwić Karłowi dziewczynę.
Prostytutkę, tak?
Nie, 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 nie.
Wy jesteście okropni.
Ale on jest przygnębiony.
Wy macie jakieś mózgi?
On jest przygnębiony, to po co mu laska, jak on z nami nie chce rozmawiać?
Ale po co mu to? W ogóle po co mu laska?
Nie.
A po co tobie laska?
A po co tobie laska?
No jak po co mi laska? Jemu po co w takiej sytuacji? Czy ona ma go pocieszyć, czy co?
Bo pocieszy ci...
Do czego?
Dyn, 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 dyn.
I... Co?
<laughs>
No dobra, okej, ale co, macie taką osobę?
No właśnie, ja nie wiem, gdzie taką osobę w ogóle załatwić, bo ja pomyślałem od razu o tym, o czym pomyślał Dredziarz. No to jest...
No pierwsza myśl tego też była w sumie.
Ty pomyślałeś o jedzeniu, że...
Nie wiem, jesteście w stanie załatwić taką koleżankę?
Ale koleżankę taką, żeby to była normalna po prostu dziewczyna.
Normalna dziewczyna.
Ja mam taką koleżankę, która jest pielęgniarką i ona się ogólnie zajmuje takimi, wiesz, dziećmi i w ogóle tego typu, no to po prostu bym mogła z nim spędzić może zadzwonię do niej, żeby z nim
No może i się ogarnie.
Nie, normalną
spędziła czas.
Ale czekaj,
dziewczynę.
Ale to jest normalna dziewczyna, ona jest
czekaj, czekaj.
Ale
młoda.
Czekaj.
dziewczynę nie, która się opiekuje takimi...
Tak? Ale ona ma 21 lat, ona jest taką pielęgniarką po prostu.
Ale ona się opiekuje się chorymi ludźmi, tak? W sensie taki...
Tak, tak, no. Znaczy nie tylko chorymi, ale ogólnie opiekuje się ludźmi, wiesz, w szpitalu.
Dobra.
I by mogła się też zająć.
No dobra, no to jest dobry pomysł, to jest dobry...
Dobra, zostaw to mnie, ja znajdę dziewczynę, proszę.
Nie, to jest dobry pomysł.
Ale ja mam już dziewczynę.
Jak? Nie, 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 nie.
Dobra, no to ale można to zmienić zawsze, a...
Proszę.
Dobra, dobra, bierzemy tą twoją pielęgniarkę.
No i widzisz, no i widzisz.
Nie. Nie.
Tak, bierzemy twoją pielęgniarkę.
Nie. To był mój pomysł. To był mój pomysł przed
Nie, Wiolka, bierzemy pielęgniarkę.
Się nim zajmie, bo pielęgniarka podejdzie psychologicznie,
filmem. Ja mam dziewczynę. Nie interesuje mnie to. Ja już do niej dzwonię i ona tu przyjeżdża. Nie
Nie,
ale
macie gówno do gadania.
bierzemy pielęgniarkę.
ta moja będzie wiedziała dokładnie, jak się z nim obchodzić, więc...
I co, jedziemy do tej twojej pielęgniareczki?
No jedziemy, jedziemy. No jeszcze kawałeczek.
Ona o wszystkim wie? Powiedziałeś jej?
Powiedziałem jej, no, powiedziałem jej, kim będzie Tak, powiedziałem, kim będzie musiała się zająć i wszystko ogólnie, że będzie musiała się nim przez cały dzień
Powiedziałeś jej, że to będzie karzeł, tak?
Fajna tam pielęgniareczka, fajna.
zaopiekować po prostu. Fajna, no. Słuchaj, myślę, że...
Ale jesteś pewny, że wszystko jej powiedziałeś ze szczegółami?
No powiedziałem, że będzie musiała się zaopiekować karłem, spędzić z nim miło dzień.
Zaopiekować, ale tak wiesz, w jaki sposób zaopiekować.
Ale ona nie ma się opiekować jak pielęgniarka, tylko ona ma udawać, że jest dziewczyną, a nie pielęgniarką. Że będzie chciała, wiesz.
No to ona będzie wiedziała, ona się zgodzi, nie ma problemu.
Na pewno?
Znam ją, tak.
Tutaj ma być twoja koleżanka gdzieś, tak?
No tak, właśnie tutaj gdzieś miała być, już mi nawet napisała, że jest. O! Jest, właśnie napisała, że będzie koło pociągu. Super, dobra. I co, jak oceniasz wizualnie?
Jak dla Karła, czy jak dla mnie?
A jak ty na się oceniasz?
Boże, zakładam.
<laughs>
Cześć!
Co? Ostatnio ci się podobało, jak tak robiłam, już wiesz, że to tylko żart. Cześć! Ale za tą stęskniłam.
Nie, wszystko w porządku.
Przystojny się taki zrobiłeś.
Ja też dawno cię nie widziałem, pewnie.
Cześć!
Tutaj poznaj Wiolę i
Cześć.
Cześć, cześć, cześć.
Kamuś.
Dobra, to ważne.
Cześć.
Cześć!
Tutaj jest dredziasty.
Cześć.
No i ogólnie to wiesz wszystko już.
A to jest twoja koleżanka, tak?
Tak.
Tylko koleżanka?
Tak, no. Tak, koleżanka.
Właśnie tak wygląda, tak właśnie myślałam, tak.
No naprawdę.
A gdzie się poznaliście?
Ja ją znam.
Ja też ją
Ja ją znam.
Na imprezie, na imprezie.
kojarzę.
Na
Ja ją znam.
Ja też ją kojarzę.
imprezie poznaliśmy. Znasz ją? Tak, znacie się?
Nie wiem, ja cię skądś kojarzę, ale nie wiem skąd.
Nie.
Może gdzieś jeszcze jakąś na imprezie też się i tyle.
A co było na imprezie? Tam mówiłeś, jak go złapałeś za pupę.
Nic, co powinnaś wiedzieć.
A?
Skądś kojarzę.
Dobra, to chodźmy.
Ale to takie przywitanie wasze, tak? Że go łapiesz za tyłek od razu nas.
No za każdym razem.
Dobra, chodźmy do auta, chodźmy.
Okej. A ty wszystko wiesz, tak?
Wszystko.
No ja wytłumaczyłem. Tak mniej więcej wytłumaczyłem.
No to co jej wytłumaczyłeś?
No, o tej randce z Karłem, no coś No randka z Karłem, będziesz...
Jakiej kurwa randce? Jakim karłem?
No z Karłem.
Jakim kurwa karłem?
Jest u nas taki, jest taki Maciek u nas. Bardzo przyjemna osoba.
Ale ty mówisz, że ja mam do ciebie przyjechać.
Znaczy, no w sensie do domu pewnie.
Nie, to się przesłyszało. Ogólnie do nas, że do nas jedziesz, ale to jest, że dla Karła ogólnie.
Nie, ja przyjechałam tutaj do ciebie.
Tak. No ale jesteś pielęgniarką, to będziesz wiedziała, jak się nim zaopiekować, tak?
Ale ja przyjechałam do ciebie, nie do jakiegoś karła.
Ale to spokojnie zaopiekuj, spędzisz z nim dzień po prostu.
Stary, powiedziałeś, że...
Nawet zapłacimy, nawet zapłacimy.
O Jezu, ale ja nie chcę żadnych pieniędzy. Ja przyjechałam dla ciebie.
Ty stary, chodźmy pogadamy na dwór, na chwilę, ja zaparkuję.
No co jest?
Ty stary, jednak chyba zmiana planu, trzeba ogarnąć kogoś innego.
Jak? Nie no, mamy już.
Ja nie pójdę na ona, zamiast... Ona miała normalnie dostać pieniądze, stary, ja się z nią dogadywałem, ona coś, nie wiem, coś źle zrozumiała chyba. Ale normalnie przez telefon się z nią dogadywałem, stary, mówię ci, naprawdę tak było.
Nie. Stary, ona wygląda na zdziwioną.
Ja nie pójdę, ja nie będę jakimś, nie wiem, ja nie będę jakąś walutą dla niej teraz. Że ona co, że ona ze mną spędzi, chce spędzić czas za to, że z Karłem spędzi? Nie ma opcji, stary, zapłacimy jej normalnie albo jedziemy po kogoś innego. Mnie to nie interesuje, ogarnijmy kogoś innego.
Dobra, ja ci mogę pomóc tak, że po prostu wyłożę pieniądze. Chodź, wrócimy, zaproponujemy pieniądze, ale jeżeli się nie zgodzi na pieniądze, przykro mi, Adam.
Ale to co, to ja... I co, ja będę musiał z nią spędzić wieczór przez ciebie?
No tak. Nie przeze mnie! Sam sobie to zrobiłeś, Adam.
Ale...
Sam sobie to, Adam, zrobiłeś, powiedziałeś, że masz dziewczynę.
Czy ja nic do niej nie mam, ale ja nic do niej nie mam, tylko nie rozumiem jej zachowania teraz, tylko nie czaję, bo ona nigdy się tak na mnie nie rzucała.
No to wróćmy do auta.
Nie było czegoś takiego takiego zachowania.
No właśnie widzę, że nie było czegoś tak.
Nie, nie było czegoś takiego, naprawdę ci mówię.
Stary, stary, mnie nie okłamiesz.
Ty wiesz, żebym cię nie okłamał i po prostu mówię to naprawdę tak jak było.
No, może się po prostu wstydzisz przyznać.
Nie, nie wstydzę się tego, przecież nie jest taka brzydka, tak? Nie mam się czego też wstydzić, tylko po prostu chodzi mi o zachowanie w tym momencie. To jest zbyt natarczywe.
Dobra, wróćmy i poinformujmy ją, że pieniądze tylko wchodzą w grę.
Masz to ugrać, masz to ugrać.
Ale ja postaram się, jeżeli nie, przykro mi, przykro mi.
Proszę cię, stary, proszę.
Dobra, słuchaj, to załatwimy to za pieniądze, tak?
Ale ja nie chcę żadnych pieniędzy.
I ja ci zapłacę za to 500 zł.
Ale ja nie chcę żadnych pieniędzy.
Ale rozmawialiśmy na początku, że będą jednak jakaś kwota będzie za to.
Ale ja przyjechałam do ciebie. Ja nie chcę żadnych pieniędzy.
Dobra, 1000 zł.
Nie.
1500.
Nie.
2000, nikomu nie oferuję takich stawek.
No nikomu.
Nie. Ciągle nie. Ja przyjechałam do Adama.
Ej, może znajdziemy kogoś innego, co?
No właśnie.
Dobra, ostatnia propozycja, 3000.
Ciągle nie.
Weź ją
Nie.
Dobra, 3000, laska.
Nie. Zatrzymaj auto.
wyrzuca.
Laska, 3...
Ja nie mogę tak stać.
Laska.
Ej, no ale zostań, kurde, ale ja mam...
Dobra, weź wyjdź, ja idę, ja po prostu odjadę gdzieś.
Poczekaj. Ej, czekaj, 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 czekaj. Co chcesz za to?
Nic, ja przyjechałam do Adama, a nie do jakiegoś karła. Mnie nie interesują pieniądze.
Noc z Adamem, tak?
Tak.
Za to, że spędzisz z Karłem jeden dzień, będziesz go podrywać. Zrobisz to?
2 dni.
Dwie noce z Adamem, tak?
Już lepiej.
Gdzie on jest? Dobra, on nie ma nic do gadania, zgodzi się.
Dobrze, w takim razie okej. No, co tam, Adasiu?
A dobrze, wszystko w porządku, wiesz, bo teraz prowadzę to, jakbyś mogła mi nie przeszkadzać, co?
Oj, tam wiem, że ci nie przeszkadzam. To kiedy się teraz widzimy?
Ale co to teraz, ale to co mam się...
Dzisiaj? Od razu po... Może zostanę u was, co?
Ale to jednak zostajesz, tak? Z Karzełkiem, tak?
Dla ciebie, tak, tak.
Nie, dla Maćka.
Nie, dla ciebie. Mimo wszystko dla ciebie.
Ale jak? To jak się dogadaliście w końcu?
Ja potem ci powiem, Adam.
No.
Potem mi powiesz, ale to, ale ja mam, wiesz, ja mam plany dzisiaj na wieczór.
To będzie taka niespodzianka.
No niestety
Nie.
No.
musisz zostać w pracy.
Ja jestem twoim planem.
Nie, bo ja, nie, właśnie ja mam trening, nie mogę opuścić treningu.
A potem nie mieliśmy przypadkiem iść do kina?
To po treningu ja po ciebie przyjadę.
Adasiu?
Tak, właśnie wszyscy idziemy później do kina,
Nie mieliśmy iść do kina? No
Idę
wszyscy idziemy do kina.
właśnie.
z wami? O Jezu, jak super!
Nie, ja idę z nim do kina.
No co ty, no weźmiecie mnie też, no przecież to nie będzie taki problem.
Bez ciebie. No będzie.
Karzełku,
Co chcesz?
pogadamy?
Nie, nie mamy o czym.
No stary, no powinniśmy pogadać. No mimo wszystko mieszkasz u mnie, no chciałem sobie pogadać normalnie jak...
Ale o czym ty chcesz rozmawiać? Ja nie mam z tobą o czym gadać.
No ogólnie o tej całej sytuacji. Dlaczego jesteś taki smutny?
No po prostu to nie twoja sprawa i tyle.
Dobra, nie męcz go, co go męczysz? Nie możesz odpuścić? Nie męcz go.
Po prostu chciałem porozmawiać, bo Adam, Wiolka
Jezu, ale mi się nie chce z tobą gadać.
i pewna dziewczyna, która chciała cię poznać,
Jaka dziewczyna?
która leci na osoby niskorosłe.
A skąd ty to możesz wiedzieć? Jaka dziewczyna, mów?
No, ładna dziewczyna, która leci na osoby niskorosłe, czeka właśnie na ciebie w aucie.
A skąd ty to wiesz, że tak jest?
No bo powiedziała mi o tym. Znaczy inaczej, powiem ci tak, Wiola powiedziała mi, że chciałbyś poznać dziewczynę, więc ja jako dobry kolega, żebyś nie był smutny, po prostu załatwiłem ci taką dziewczynę.
Ale skąd wiesz, że ona lubi? Pytałeś jej, czy co?
No bo lubi po prostu, lubi osoby niskorosłe. No szukałem specjalnie dla ciebie.
No coś nie wierzę.
No przysięgam ci. Wiesz, że ja jestem w stanie załatwić wszystko.
No tak. I co w takim razie?
No w takim razie co, ma przyjść do ciebie?
No, a może...
Chcesz się z nią poznać?
Czekaj. No może przyjść w sumie.
Potrzebujesz chwili na ogarnięcie się? Ja...
No...
No to dobra, to idź się ogarniać. Ja powiem im, żeby przyszła za sekundę do ciebie.
Okej.
Ty się ogarniaj. Ale już wszystko okej, tak?
Tak, no.
Nie wstyd ci tak kłamać?
Stary, o niczym nie musi wiedzieć, tak?
Nie wstyd ci tak oszukiwać?
O niczym nie musi wiedzieć.
Ale to od niej zależy, jak będzie go traktować.
Ale będzie go dobrze traktować.
I co? I może zrobi sobie nadzieję, a później go zrani.
Ale jaką nadzieję? Stary, niech będzie szczęśliwy chociaż przez jeden dzień.
Takie szczęście jest mało warte, jednodniowe.
Zawsze coś.
Git jest czy nie jest git?
W sensie, czy wy...
Git czy nie?
No ładnie wyglądasz, no.
Dobra, ty, a w ogóle jak ona wygląda?
No ładna taka.
No ale ładna jaka, włosy, oczy, no wiesz o co mi chodzi, no mów dalej.
Oczy, włosy. A ja wiem, o co tobie chodzi.
No mów!
No, oczy ma, nie wiem, chyba niebieskie, blond włosy.
A tatuaże lubi?
No pewnie lubi, no.
Pewnie lubi, no to nie...
No ale no to co ja jestem, jakaś wyrocznia?
No dobra, a włosy jakie?
No, powiedziałem blond.
Wzrost?
No tak z 1,70 m.
Duża trochę. Ale gdzie ona w ogóle jest?
Gdzie ona jest?
Zaraz będzie.
Zaraz będzie.
To ona sama tu przyjdzie, czy jak?
No nie, za Adamem czekaj wielką w aucie. Na ciebie czekają, bo dałem ci chwilę, żebyś się ogarnął.
Masz perfumy jakieś?
Nic nie musisz robić.
Perfumy?
Perfumy, no.
No mam perfumy.
No to dawaj.
No to u góry są w łazience.
Kurwa, muszę biegać w tej tak?
Nadal nie czujesz żadnego współczucia?
Ale laska, Karzeł czeka, tak? No nie, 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 nie. Adam, ty idź do góry, idź do góry.
Dobra, ja dacie radę.
Karzełek na ciebie czeka, tak? I bez żadnych wygłupów nic do Adama nie startujesz. Przy Karle.
Sorry już.
Karzeł jest jedyną postacią, którą chcesz, tak?
Jasne, wszystko w imię nocy z Adamem.
Umówiliśmy się, jeżeli spieprzysz, to nie będzie żadnej nocy z Adamem.
Dobra, dobrze.
Karzełku, przyprowadziłem ci bardzo piękną dziewczynę.
Cześć. Ale małe rączki fajne. Co tam?
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Aby na pewno? Ale fajny tatuaż. Też mam tatuaże.
Tak, tak.
No.
No to ładnie.
A co to przedstawia?
To tygrys jest.
Na takiej umięśnionej rączce. Ale super! Zazdroszczę.
Nie wiem, no coś tam może jest zazdrościć, ale czy ja wiem?
No ja ci zazdroszczę. A chodź może wstaniesz, co? Jezu, a ile ty masz wzrostu? O Jezu, jak idealnie!
1,32 m. Mhm.
Super! No to chodź, może sobie teraz razem usiądziemy.
Ale gdzie tu?
No, a gdzie? Masz inną propozycję?
Nie, możemy posiedzieć.
No to super. No i co tam u ciebie?
To dobrze wszystko, żyję sobie, a ja jak u ciebie?
Żyjesz sobie. Wszystko super. Jeszcze siedzę przy takim super facecie.
I co, Karzełku, podoba ci się dziewczyna? Starałem się wybrać najładniejszą, jaka była.
No tak, udało ci się, bardzo ładna.
To co, może ja was zostawię na chwilę?
No możesz iść, też
Dobra.
Dasz radę?
możecie.
Dasz sobie radę?
Tak, możecie iść, no.
Dasz sobie radę, tak?
Tak, tak.
Zaopiekuj się nim dobrze.
Jasne.
Dobra, mów mi teraz, co jej obiecałeś.
Dobra, czekaj, spokojnie.
I ty niby wcale nie wiedziałeś, że ta dziewczyna taka jest, do ciebie się przedstawia.
No nie, ona teraz nie była tak, ona nagle zaczęła być taka natarczywa, teraz.
Wcześniej tak nie było. Pewnie.
My się dawno nie widzieliśmy zresztą.
Mówiłam ci, że ja załatwię ci dziewczynę.
Mi?
Jemu znaczy w sensie.
Dobra.
Dobra, słucham.
Tak bardzo ją chciałeś.
Jak się dogadaliście? Jaką kwotę? Jaką kwotę?
Za żadną kwotę. Kwota jest taka, że musisz spędzić ze mną dwie noce.
Że co? Że co? Pytam się.
No dwie noce.
Nie ma takiej nawet opcji, stary. Nie ma takiej opcji.
Powodzenia, Adasiu.
Nie, nie ma takiej opcji. Nie.
Stary, to, że jej tak powiedziałem, to nie znaczy, że tak musi...
Nie, nie, ale to ja zaraz wyjdę z tego.
Ale dobrze, to, że... Dobrze, cicho.
Posłuchaj go, posłuchaj, już wiem, co chcę powiedzieć. Posłuchaj.
To, że ja jej tak powiedziałem, to nie znaczy, że tak będzie.
Ale ona mi nie da spokoju przez ciebie.
Ale stary, wyrzucimy ją. Umili Karłowi wieczór i ją wyrzucimy. No i co?
Może Adaś też z nią spędzi swój noc.
Tak, po karzełku będę brał no teraz.
Co ty drejasz taki?
Nie, ale to nie o to chodzi, ona jest ładna, ale to nie o to chodzi.
No co no, no patrzę na debili, no co?
Chodzi o to, że po prostu jest taka natarczywa.
Nie wiem, który był przyczyną.
Nie widziałem jeszcze takiego czegoś, żeby ktoś był tak natarczywy. I ona nie była.
Nie lubisz takich?
Nie, nie lubię takiego czegoś, nie? No nie śmiej się, to nie jest śmieszne.
<laughs> No dobrze, przepraszam. No.
Weź może zdejmij to, po co to?
Nie, nie.
No ale to nie ma
Wolę.
Jak tam?
sensu, tak.
Wszystko dobrze.
O, zdrówko, zdrówko, dredziasty.
Tak, wszystko super.
Okej.
Dobra, ja nie...
To co, aż tak ci dobrze, że Adama łapie za rękę, czy jak?
Tak.
Dobry masaż robisz, co?
Potrzebuję, no.
No a to ja też mam rękę jedną wolną, no jak?
O, tam mówisz, że...
Nie, ale wiesz co, tak mi wygodnie, bo ty musisz dwoma mnie masować. Wiesz, i tak mi jest bardzo, bardzo wygodnie.
A dobrze, tak?
Tak.
No ale...
To ten, to może złap się czegoś. Wiola, chodź może na chwilę, staniesz tutaj? Może coś innego złapiesz.
Nie ma co, nie
Tak.
Nie, ja wolę
trzymaj go, po co? Ale tak...
Ale pójść tak.
tak, wygodniej mi. Nie, tak mi wygodniej.
Ale... To możesz to zdjąć, bo mi tak by było lepiej.
Nie, mi tak jest naprawdę wygodnie, <laughs> naprawdę mi tak jest wygodnie.
O, ja on tam usiądę sobie.
No ale to co, masz w kurtce?
Nie ma sensu to.
Tak, mi tak jest.
Ojej, miło, miły widok.
Ma sens, naprawdę, mi jest tak wygodnie.
Jak masz już wszystko w porządku?
Co?
Dobrze jest? Nie
Tak.
Fajnie?
przeszkadzajcie niczemu.
Miło się spędzi...
Ale po co mi tu stoicie?
Nie, no to okej, no to chodźmy, zostawimy ich
Miło ci się spędza czas?
Bardzo miło.
może samej. Maciuś, to widać, że się zna na rzeczy.
Ale troszkę wyżej możesz, wiesz, tak, no nie, ja wiesz co, ja wolę tak wyżej, no, tak mi lepiej.
Ale tu też jest dobrze, po co?
Dobra, może nie będę mu przeszkadzać.
No może pójdziemy, obmyślimy dalszy plan może, o tak.
No, możecie iść. Plan.
Żaden plan, po prostu Wiolka jest troszeczkę upośledzona i nie wie, co mówi.
Właśnie, dokładnie, jestem upośledzona.
Miły widok, bardzo miły widok.
Dobra, Kamuś.
No idźcie no.
Ty widzisz, co się dzieje? Nie ma jej. Ty, Karzeł, gdzie jest twoja dziewczyna?
Do łazienki poszła.
Do łazienki. Wierzysz w to?
Nie ma co oglądać już.
Adam jest na górze, Adam jest na górze. Chodź szybko.
Nie ma co oglądać.
Chodź, chodź, przecież. Nawet nie ma co sprawdzać łazienki.
Co tu się dzieje?
No właśnie, tam do łazienki.
A co ma się dziać? Ja tylko do łazienki poszłam akurat. Tak, akurat Adam był, to sobie przyszłam tak posiedzieć chwileczkę.
Tak?
Aha, łazienka jest z drugiej strony.
Nie, ja tak zajęta byłam.
A tam Maciek sam został.
Zajęta była, nie.
Musisz iść do Maćka, szybciutko, chodź, chodź, bo Maciek
No, Maciek.
Nie, ale jakiego
na ciebie czeka.
Laska, miałaś się zajmować...
mać?
Właśnie, a nie Adamem, tylko Karłem, bo do tego zostajesz wynajęta. Jeżeli coś ci nie pasuje i na przykład coś ci nie pasuje, to możesz sobie stąd iść.
Ale ja tylko do łazienki poszłam.
Do łazienki kończyć w łóżku z Adamem, tak?
Tak, bo po prostu no to co miałam zrobić? Po prostu patrzeć, jak sobie stoi przy łóżku?
Nie wiem, może coś...
No przecież no jak nie można nie skorzystać z okazji, no przecież trzeba.
Nie. Słuchaj, wiesz co, może ją wyrzucimy, co? Chcesz? Wyrzucimy, idź już do domu. Koniec układu naszego.
Nie, tak, nie, spokojnie, już idę. Ja tylko chciałam z łazienki skorzystać.
No to raz, dwa, trzy na dół. Raz, dwa, trzy na dół.
Jasne, idę.
Idź do studia, zabierz Karła.
Jak wy jej pilnujecie?
A ty nie umiesz powiedzieć nie?
Ja nie umiem powiedzieć nie sobie. Ja już wstawałem, żeby wyjść, akurat was zobaczyłem. On mnie pociągnęła. Co miałem? Chciałem właśnie wyjść. To było przed sekundą dosłownie, jak ona też.
Dobra, niech ona się zajmuje Karłem, tak?
No właśnie widać, jak się nim zajmuje.
Nie wiem jak wy, ja chcę sprawdzić, co tam się dzieje.
Nie wiesz, taka jedyna jesteś tolerancyjna, że w ogóle patrzysz na mnie.
Mhm. Patrzę.
Te wszystkie inne dziewczyny to no, szkoda gadać. Jeszcze najgorsze jest to, że kiedyś tam dawno temu już miałem nieciekawą sytuację, domu nie miałem.
Mhm. Masakra.
Z 3 lata mniej więcej.
Straszne, to naprawdę straszne.
No i
Współczuję z całego serca.
najgorsze jest to, że jeszcze tak lekko nie doszło do mnie, jak to możliwe, że ty na mnie patrzysz i tak dalej, że tak sobie leżymy, rozmawiamy.
No.
Ona jest suką, nie?
Taka nie była kiedyś. Bez kitu, ona się zmieniła, nie była taka.
Tak, tak. A to ty ją aż tak bardzo dobrze znasz, że taka nie była, tak?
Mhm. Tak, no znam ją dobrze dosyć.
Mhm.
Ogólnie nie interesuje mnie to, nie? W ogóle, co tam się dzieje.
Cześć, że on opowie to historię życia, że go gnębili, a ta pokazuje, że zmiotowała na niego?
No to jest przykre, no ja tutaj słyszałem.
Jak to, kurwa?
No serio.
Idź tam zobaczyć.
No i zobaczyć.
Idę zobaczyć.
To jest wszystko w porządku? Okej?
Co?
Tak?
Tak, wszystko w porządku. A po co mi tu wchodzisz?
Dobrze. Nie, tak wchodzę sprawdzić. Okej? Wszystko?
Idź, ja chcę sobie poleżeć, porozmawiać.
Tak?
Tak, wszystko dobrze.
No idź stąd, kurwa.
Wszystko jest super.
Aha. No, ja się przekonałem o tym na własnej skórze, ale to sami do tego doprowadziliście znowu.
Ja to przepraszam.
I możecie mieć pretensje tylko do siebie.
Nie przeze mnie. Nie, nie wiedziałem.
Chcieliście pomóc, a to nie jest żadna pomoc. Bo to jest ranienie człowieka, czyichś uczuć.
Ale skąd ja mogłem wiedzieć, że ona się tak zmieniła?
Ja miałam dla niego normalną dziewczynę, a ty chciałeś, żeby Adam miał.
Dobra, bo usłyszy jeszcze cicho.
Gratulacje.
To nie jest moja wina, że ona się tak zmieniła.
To jest twoja wina.
Nie.
Do widzenia.
Nie wiem.
Oni mają to już w dupie. Ja, moim zdaniem, powinniśmy to przerwać. W sensie, chociaż troszeczkę dać mu odpocząć, bo ona mu wszystko powie.
No mi przykro z powodu.
Znaczy, on jej wszystko powie.
Siemano, jak tam?
Wypadek samochodowy, 3
Jak tam się bawicie?
Super.
tygodnie w szpitalu.
Tak? Macie wszystko jest okej?
Co?
Wszystko w porządku? Może jakąś muzyczkę bym włączył, co?
Okej, ale idź stąd.
Posłuchamy.
No po co mi tu wchodzisz? Ja chcę sobie porozmawiać. Przez ten wypadek leżałem ile?
No,
Z 3 tygodnie w szpitalu.
a to może jakąś muzyczkę włączę sobie po ten.
Co?
Posłuchałem muzyki i po...
Rozmawiam! Wychodząc z tego szpitala przewróciłem się.
Jezu, jak mi jest gorąco.
Gorąco to a to nie można otworzyć okna.
Przewróciłem się i jeszcze...
Zaraz mogę ustawić troszeczkę temperaturę.
Nie, teraz już troszkę lepiej.
Temperaturę jakąś mniejszą może ustawię, co?
Nie, już teraz jest w porządku.
Jest okej.
Jeszcze sobie rękę złamałem.
A ten, ale to... No ja wezmę to może tylko tam, co?
Nie, w porządku,
Daj. Ja
Ale
jest dobrze, naprawdę.
Maciek jest okej? Ja wezmę ją, co? Powiesz ją.
tak, no weź.
No.
Ale możesz iść już.
Spokojnie. Iść? A na pewno? Wszystko jest okej, tak?
No tak, idź, jest okej. Wybijasz mnie z wątku.
Dobra, no. No to co? Jak coś, no to po prostu mówcie i ten. Się coś zrobi do jedzenia, czy coś innego. Stary, stary. Mówiłem ci, albo ją odwozimy w tym momencie, albo ja uciekam stąd. Nie ma opcji.
Dobra, dokończmy to. No już nie psujmy mu wieczoru. Stary, już nie psujmy mu wieczoru. Widzisz, co się dzieje.
Ale wiesz, że ja później uciekam i ty się będziesz jej tłumaczył. Ty się będziesz jej tłumaczył.
No dobra, dobra.
A idę teraz z nią do góry, tak? Mogę komuś twój pokój?
Mój pokój?
Mogę czy nie?
No możesz.
Chodź, idziemy, chodź. No chodź, chodź, no. Tylko nie wchodź mi, okej?
Dobra.
Ej, stary, a tak naprawdę to w sumie jak patrzę na to wszystko, nie? To ona w jakimś stopniu się tak poświęca nawet dla ciebie.
Ona się poświęca.
Doceniasz to tak, że z nim przebywa.
No dobrze, no ale nic nie dostanie, tak?
Ale stary,
Tak?
Ej, a doceniasz to Ale doceniasz to w jakimkolwiek stopniu?
ale rozumiesz to, że ja nie wiem, o co chodzi?
Czy po prostu siłą wzięła?
Dobra, ja idę zobaczyć, ja muszę zobaczyć, ja muszę to zobaczyć.
Ona jest wkręcona i się jeszcze tak poświęca.
Chcesz to zobaczyć?
No.
Ja to chcę zobaczyć.
Mogę zobaczyć sobie to.
No ale dlaczego? No masz takie...
No bo nie możesz po prostu.
Ja bym chciał polizać, no dlaczego?
No ale nie możesz, no co ty gadasz w ogóle?
Masaż zrobić.
No nie, nie możesz.
Masaż zrobić, no ale co ci w tym przeszkadza?
Ale nie możesz ich zdejmować, nie rozumiesz tego?
Ale nie zabieraj, no zdejmij.
Nie, nie zdejmę, no nie rozumiesz tego.
Ale no ja bym chciał polizać te stopy, no co w tym przeszkadza?
Ale mnie to nie interesuje, co ty byś chciał jakieś lizanie stóp, ty jesteś jakiś nienormalny, nie będziesz mi zdejmował skarpet.
No czemu nienormalny? Możesz położyć tu nogę.
Nie, tak nie jest dobrze, no.
No to tak też będzie dobrze. No ale no zdejmij skarpetkę.
Nie, nie zdejmuję żadnych skarpet, zrozum to w końcu, tak jest dobrze.
No dlaczego? No ale dlaczego?
Bo tak jest dobrze już.
Ale będzie masaż lepszy o wiele.
Nie, nie chcę żadnego lepszego masażu.
No, ale taki jest słaby póki co.
Nie, tak jest bardzo dobrze.
No to nie wiem, chociaż polizać tylko. No ale dlaczego?
Nie, nie, tym bardziej nie. No bo nie, bo tak jest dobrze, rozumiesz?
No przecież nic się nie stanie.
Tak jest w porządku.
No ale no to...
Może właśnie dlatego on nie ma dziewczyny. Bo ma fetysz stóp i żadnego nie chce.
Czaisz? On mówi, żeby jej stopki wylizał.
Ej, wydaje mi się, że może on ma właśnie taki problem i może ten problem właśnie
Ciu, pa, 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 pa.
Nie możesz zdjąć skarpetki.
Nie, nie mogę zdjąć tej skarpetki, nie rozumiesz tego?
No jak on jest taki bardzo męczący, nie?
Jest strasznie męczący.
Mi się podoba, to jest najważniejsze. Ja uciekam, stary, nie? Już to jest...
To uciekaj, uciekaj, to jest idealny moment na to, żebyś uciekał.
Ja uciekam, to są te momenty, kiedy po prostu ja sobie idę.
Słuchaj, karzełek ci tam przetrzyma, zrobi to, co ma zrobić robotę, to jest idealny moment na ucieczkę.
Tak, właśnie to jest ten moment. Ja dlatego ja idę, nie? Zgadzasz się z tym?
Bierzemy twój samochód, ogólnie jedziemy.
Nie, mojego samochodu nie możecie jechać, ale nie moim autem.
Kluczyk. Kluczyk.
Jak oni jadą, to ja też jadę, bo
Kluczyk. Słuchaj, ustawiłeś nas to
Nie.
nie
kluczyk.
Nie, ale w ogóle ja jadę na trening i nie wiem, gdzie wyjedziecie, ja jadę na trening i tyle.
mam tutaj czego szukać. Ja nie mam w sumie, jakby wiesz,
Ale nie bierzecie mojego auta. Nie mam Wiolka, to ja mam schowane.
jakby no, co ja mam siedzieć i patrzeć jak karzeł i psuje stópki?
Dobrze, ja coś wymyślę, jakąś bajeczkę. Zobaczymy, na co on sobie pozwoli.
Ha, czyli chcesz pokazać wszystkim, na co go stać.
Tak.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
Dlaczego nie chcesz mi dać tych stóp? No co ja złego zrobiłem?
Bo po prostu nie chcę, no czemu ty nie rozumiesz?
No ale jak nie chcesz?
Jesteś jakiś nienormalny człowieku.
Dlaczego? Co się złego stało? No co?
Dużo się stało złego, no nie chcę po prostu.
Co się stało? Chodź, chodź, no chodź.
Co ty robisz? No nie, nie! Nie rozumiesz?
No chodź, czemu?
Nie, bo nie chcę.
Ale przecież nic nie będzie, chodź.
No nie chcę. Adam!
Co Adam? Po co ci Adam?
Adam!
Chodź tu.
Zostaw mnie, Adam!
Ale do czego ci Adam? Po co ci Adam potrzebny?
Adam!
Co jest?
No, spokojnie.
Adam!
Adama nie ma.
Adam!
Dobra, ale możesz trzymać się planu?
Co? Nie ma Adama.
Jakiego planu? Ten plan już dawno legł w gruzach. Nie ma żadnego planu.
Jaki plan?
Gdzie jest Adam?
Adama nie ma, Adam pojechał, uciekł przed tobą.
Jak go nie ma?
Po co ci, do czego ci Adam?
Uciekł przed tobą.
W jakim celu?
No to ja idę do niego.
Przecież do mnie przyszłaś, tak?
Nie! Ja idę do Adama.
Co jest?
Stary.
Czemu ona se idzie?
Nie chodź po mojej chacie!
Zresztą tam jest przejście do kuchni, gdzie ona idzie?
Ale Adama tu nie ma.
Nie ma go.
To gdzie jest?
No nie ma go, na pewno nie tu.
To gdzie jest?
No na pewno nie tu.
Wyszedł? Gdzieś u góry?
Po co ci Adam? Przecież ja jestem, do czego ci on?
Ty jesteś obrzydliwy! Masz jakiś fetysz stóp w ogóle? Ja nie rozumiem, o co temu człowieku chodzi.
Co ci w tym przeszkadza?
Ja wszedłem do Adama, nie rozumiesz tego? Gdzie jest Adam?
Jak do Adama?
Nie ma Adama.
Wyszedł?
No to ja idę do niego.
Tak wyszedł.
Co jest? Czemu ona se idzie?
Stary, no bo ja ci ją...
No bo co? No mów!
No dobrze, to usiądźmy na spokojnie. No dobra.
Czemu ona chce Adama, a nie mnie? No nie rozumiem tego. O co w tym wszystkim chodzi?
Dobrze, muszę ci wytłumaczyć to od początku.
No to tłumacz!
Ona zgodziła się na randkę z tobą tylko i wyłącznie dlatego, że będzie miała randkę z Adamem.
No jak? Co?
No tak. No ona nie chciała ciebie.
Jak randkę z Adamem, jak przyszła do mnie? No o co chodzi?
Ja kłamałem ci, nie chciała ciebie.
Ty mnie okłamałeś?
No tak, dla twojego dobra, no. Żebyś miał miły wieczór.
Dla mojego dobra zrobiłeś coś takiego?
Żebyś miał miły wieczór.
No zajebiście miły był. Serio, cieszę się strasznie. Ale wiesz co ci powiem? Co pomacałem, to se pomacałem. Dziękuję bardzo. Tyle mi wystarczy. Po co mi więcej?
No to...
Nagrałeś se film, masz.
Czyli zadowolony jesteś.
Powiedzmy, że jestem zadowolony i tyle.
No i gitara.
I gitara.